No to jazda. I jeszcze? Dobra.
Witam Was serdecznie w kolejnym rawie. Dziś jedziemy singiel położony przy zachodniej granicy Puszczy Kampinoskiej na Górze Świętej Teresy. Na Trailforks znajdziecie go pod nazwą Cześć Tereska. Podjazd standardowo sobie odpuściliśmy i od razu przeszliśmy do głównego dania, czyli typowo mazowieckiego flowowego slalomu między drzewami. Cały singiel biegnie po zielonym szlaku turystycznym i dzięki temu jest ładnie oczyszczony. Żadne wiatrołomy nam nie przeszkadzają. Pierwsza część łudząco przypomina Szczebel, nad Kaliskiem czy Przedłuże, jednak największym zaskoczeniem była dla mnie druga sekcja. Powiem tylko, że średnie nachylenie w tej drugiej części przekracza czternaście procent, a to sporo nie tylko na Mazowszu.
O, kupa. I teraz mocno w dół. Uuu. I jak? Podobało się?
Mi z pewnością. Kończąc, życzę Wam zdrowych, wesołych, trzymajcie się i do zobaczenia w lesie.